I lądowanie, tak? Od razu. A nie w krzaki.
Ja nie umiem tak od razu lądować.
Umiesz! Bądź lepszy od Horneta. Oczywiście dźwięk wytnę, żeby się nie, nie obraził, nie?
Tak, tak, ja wiem, już zrobione, ale... O, uważaj, z tyłu przyleciał.
To było ładne, ci powiem.
Ja nie jestem przyzwyczajony, ale on strasznie szybuje. Ja nie mogę podejść do lądowania.
Dlatego jak już tam skręcasz, to silnik na dół, nie?
To ja już muszę w tamtą stronę, jak lecę na dół. Patrz.
O. Wiesz to podleciam pod słońce tak. W te chmury zajebiste.
Ja pod słońce nie wlatam.
Niziutko teraz. Pół metra nad ziemią, ty. Teraz wyląduj. Żebym miał scenę końcową.
Co zrobić?
Tak gdzieś blisko nas. Tyś wyłącz silnik, bo będzie szybował długo. Do góry. Piękne ujęcie to było. No.